Moi drodzy, Dawn of Jets. E, ja dostałem kluczyk od studia, za co serdecznie dziękuję. E, jest to bardzo małe studio. Bardzo, bardzo małe. Nie wiem, może ze dwie osoby, może trzy, nie wiem dokładnie. W każdym razie ja osobiście nie jestem fanem symulatorów. Wyścigi, samochodówki, właśnie jakieś samolotówki i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem tego fanem, nie potrafię latać, jeździć w V R i w ogóle nie jara mnie to, ale ta gra mnie zaciekawiła, więc postanowiłem sprawdzić i postanowiłem przy okazji nagrać dla was. Dobra, zobaczymy karierę. Eee, Okej, jakiś tutaj <laughs> trening czy coś? Chyba tak, dobra. Zobaczymy. Dobra, fly mission. Nie znam się... O!
Take some time to learn the layout of the instruments and controls. Then follow the takeoff checklist to get your jet airborne. Your kneeboard shows the orders and checklists needed for each mission.
Co? Okej.
Use the grip button to grab the kneeboard and move it to a comfortable location.
Okay. Nie, no tutaj myślę, że jest okej.
Use the trigger button to flip pages.
Okej. Dobra. Gdzie ja to mam?
Switches and buttons in the cockpit are activated with the trigger buttons.
<laughs> Okej. Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić.
Use the grip button for stick, throttle, dials and levers.
Czyli to wszystko i tak dalej. No dobra, luz.
Hold the engine start switch for four seconds to start the engine.
Okej. Oj.
Engine R P M's good.
Okej. Dobra.
Move the stick in circles and look outside to be sure the control surfaces are responding.
O!
Controls free and clear.
Wow!
Find the canopy switch and close the canopy for takeoff.
Hehe. E, co to? I co mam do...
Canopy closed.
Zamkło się.
Find the flap lever and set the flaps to full. Extending the flaps provides more lift for takeoff.
Flaps extended.
Move the throttle lever all the way forward for full power.
O Jezu, lecę! Znaczy jadę.
Allow your jet to come up to takeoff speed. This is different for each jet and is indicated on the airspeed indicator.
Przy stu sześćdziesięciu, okej.
Jezu! Ale szybkość.
Gently pull back on the stick and let your jet come off the ground.
Uhuhu! Ja latam!
Find the gear lever and use it to raise the gear. Forgetting to raise the gear will seriously impact performance. Use the flap lever to pull the flaps up.
Gear up.
Retracting the flaps reduces drag and cleans up the jet for maneuvering.
Nie, to flapy.
Flaps retract.
Nice job. Head to the rally point.
No już, lecę, lecę, przecież lecę. O kurde, mogę strzelać! <laughs> Ty, dobrze mi idzie.
Mission complete. Nice flying.
A dziękuję, a jak się ląduje? <laughs> Udało mi się wystartować. Jestem z siebie dumny. Gorzej będzie przy lądowaniu. O, tutaj będzie. O, i strzelanie, o. O, i bomby. <laughs> To teraz będę musiał wylądować, o cholera.
Learn to maneuver your jet by flying a sequence of waypoints.
A nie, to jeszcze nie teraz, dobra. Na razie mam e, przelecieć przez jedenaście okręgów. Ja mogę się katapultować, tak na wszelki wypadek, ale tak będę lądował. Uhu. Nie jestem fanem symulatorów, ale to jest ciekawe. Chociaż osoby, z, które nadal jeszcze mają chorobę symulatorową, jeszcze się nie pozbyli, no mogą mieć problemy. Wydaje mi się, ale jakoś tak wolno leci. Te wszystkie czujniki mnie przerażają. Nie wiem dlaczego. O, tam przede mną ktoś leci. Mogę go zestrzelić?
Full flaps.
I do tamtego. Który to jest? Szósty dopiero. Nie no. Prosto się lata. Chociaż te wszystkie kurcze dźwignie na początku i tak dalej, no to wiadomo, trzeba się tego nauczyć, ale ogólnie to się prosto lata. Jest fajnie uproszczone właśnie, żeby przyjemnie się latało dla osób takich jak ja, które jakoś nie bardzo są fanami gier takich symulacyjnych właśnie. Chyba że tak ma być. Chyba że to inne gry po prostu tak utrudniają, nie wiadomo po co. Ciekawe, czy mnie będziecie słyszeć przez ten kurde silnik i w ogóle. Strasznie głośny jest. Zapomniałem go sobie kurczę zmienić. I teraz powinien być kurczę jakiś ten.
Waypoint reached. Head to the final waypoint.
<laughs> Jakiś nitro. Ziu! Nie no, teraz to łatwo. Ja zaraz będę musiał kurczę wylądować.
Mission complete. Nice flying.
Dziękuję. Mogę wyskoczyć? Lądowanie. Skoro strzelamy też, no to i podejrzewam, że jest tutaj też jakiś e, tryb walki czy coś.
Today we will learn to slow your jet and configure it for landing. Extend the speed brake to help slow your jet.
Co? Aha, to mam zrobić.
Speed brake extended.
Ej! Zrobiłem.
Adjust the throttle to maintain your approach speed, as shown on the airspeed indicator.
Approach speed.
Set the flaps to full for landing. This increases lift and drag, allowing you to fly slower.
Flaps extended.
Muszę trochę skręcić, bo
Find the landing gear lever and lower the landing gear. Adjust the throttle, as needed, to maintain your final approach speed.
Gear down and locked.
trzeba zwiększyć szybkość.
A mnie już nosi po bokach. Uhuhu. Nie wiem, jak ja wyląduję. O shit. Zwiększ ciąg, zwiększ ciąg! Aha, czyli ja muszę utrzymać mniej więcej tam. Okej, dobra.
Follow the glide slope to the touchdown point. If you feel your jet sinking too fast, add power instead of pulling up.
Damy radę. Ogarniemy. Albo nie. <laughs>
When over the runway, throttle to idle and flare the nose up gently. At wheels down, let the jet slow, then apply the brakes with the Y button.
Speed brake retracted.
Come to a stop on the runway.
Speed brake extended. Speed brake extended. Speed brake retracted.
Gdzie jest tutaj hamulec? Halo? Aha, czyli to. Okej. <laughs> Wylądowałem!
Nice job.
<laughs> Jestem z siebie dumny. Dobra. Fighting. Będziemy strzelać. Zrobimy sobie ten tutorial i będziemy kończyć.
Learn to use your gun by destroying a group of practice targets. Guns are fired using the A button, or the right trigger when holding the stick.
Nieprawda, trigger też można.
Fire in short bursts to avoid overheating and wasting ammo. Practice target destroyed.
Ha, dostał.
You can use the rudder to slew your aiming direction. Move the thumbstick on the left controller side to side to control the rudder.
O kurde, ja mogę też tak skręcać? O, chyba za bardzo.
Practice target destroyed.
Uhuhu. O, drugi też.
Practice target destroyed.
<laughs>
Guns overheating.
Practice target destroyed.
O, dostał. <laughs> Ale bomba.
Lecimy w chmurki. Dostaniesz? Dostaniesz? Teraz dostaniesz. No.
Practice target destroyed. Primary objective complete. You can head to the egress waypoint.
No już lecę, lecę, nie? Ale fajnie, można sobie siedzieć w fotelu i sobie latać. I ładnie to wygląda, naprawdę ładnie to wygląda na Questie. A ja nie mam ustawione na maksymalne
Mission complete. Nice job.
na maksymalne ustawienia graficzne, bo tak, tutaj w tej grze można sobie nawet na Questie ustawić yy, ustawienia graficzne, czyli odległość pokazywania właśnie miast, drzew. Yy, zaraz wam pokażę. Dobra, zobaczymy to. O co to chodzi? Aha, czyli bomby potrzebuję. Training bombs. No dobra. Trzeba było kupić bomby treningowe.
Today we will practice dropping bombs on some abandoned structures.
Okej, jak? O Jezu.
Secondary weapons like bombs and rockets are selected by pressing B on the right controller.
Bombs armed. Guns armed.
Press B to confirm that bombs are selected.
Czyli to mamy to, a to mamy to, okej.
Bombs armed.
A skąd będę wiedział, że to już?
To drop a bomb, press A. Maintain altitude until a target is spotted, then enter a shallow dive to prepare for bomb release.
Aha, a. Poleciało. Coś wybuchło. No to ja wiem, że... A, dobra, nie musisz mi tego mówić. O shit! O! O shit. Wow!
O, fuck! Uhu. O, aha, dobra. Ja nie wiem, gdzie tu są po, poprzyczepiane te, ale to są na skrzydłach, dobra, okej. Okay. O, fuck, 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 nie rozbij się.
Bombs reloading.
Nie potrafię. O, fuck! Zapatrzyłem się. Nie potrafię tego zrobić. Jezu, ile tego jeszcze jest? Dron. Dobra, to ewentualnie w następnym odcinku, moi drodzy. Eee, całkiem ciekawa gra, naprawdę. Jak ja nie lubię tego typu gier, to fajnie się lata, bardzo fajnie się lata. A ja wam jeszcze tutaj pokażę. O! O! Ha! Mam jakieś te. A, a tutaj nie mam. Dobra. O, mam to. Hm. Gdzie tu jest powrót? Tu. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj y, ustawienia. Frame rate, eye buffer scale, texture quality, anti-aliasing. Tutaj mamy też yy, wszystkie. No jak widzicie, nie mam na maksa, ale prawie. Dobra, moi drodzy, to by było wszystko. Uuu. Uuu, jakie ceny. Aha, tutaj muszę z siedem z czterech gwiazdek. Dobra. Ha. Uuu, ten ładny. To tych już nie można malować. Mogę posprejować? Uuu. No oczywiście, za kasę. Szkoda, że nie można samemu sobie nakładać farbek. No ale... Moi drodzy, Dawn of Jets.
Powiem tak. Ja polecam każdemu, kto lubi tego typu gry. A skoro ja polecam coś, czego ja nie jestem fanem, nie lubię i nie gram, to coś w tej grze musi być. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Elo!